To jest special na 800 subików. Możecie dawać kropka pomysły w kom na kolejny odcinek. Ojca nie ma. Poszedł po mleko.
Laczek obiad.
Idę. Co na obiad?
Głucha.
Blej! Ja się zżygam!
Masz zjeść albo zabieram telefon.
Na dobra. Na bank się zżygam.
Laczek ini maru.
No dobra. O nie!
Mama Laczek si na mnie zażyga.
To idź się umyj.
Ja też idę do mojego kumpla.
To idź.
W myślach, jaka ona cute I slay. Hej mała,
Hejka!
Co tam u ciebie?
Niczy.
Hejka, moja słodziutka. Co ty robisz z tym dziadem?
Coś na pewno.
O, ty chcesz się bić?
Tak.
STG ni.
Cicho. Możesz się jeszcze wycofać, szczeniaczku, haha.
Nigdy sraczu.
Okej.
Siema lacze. Oh my gosh, co wy tu odwalacie? Dobra, idę nara.
Dasz mi buziaczka?
Ni, pójdę czekać na mnie.